Ilu maturzystów w liceum Adama Mickiewicza zasiądzie w ławkach szkolnych, by pisać egzamin maturalny?
sto dziewięćdziesiąt jeden i równocześnie mamy maturę tak zwaną polską i I B.
Stresujecie się razem z, ze swoimi uczniami?
Zawsze, zawsze zdajemy po raz dwudziesty któryś maturę razem z nimi i czujemy, e, się tak jak oni. I pa-, pamiętamy po prostu swój dzień maturalny.
Jakie oczekiwania, co się może pojawić i jak się dzisiaj czujecie?
Myślę, że czujemy się świetnie, jest ładna pogoda, chociaż oczywiście zestresowani jak zawsze przy takich egzaminach, ale myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani i czego się spodziewamy? Myślę, że dziadów dzisiaj na polskim i pana Tadeusza, um, ponieważ rok romantyzmu, no i w sumie w internecie wszyscy o tym mówią, więc myślę, że na to się przygotowaliśmy.
Czy ten spokój, luz jest najważniejszy w tym, żeby to dobrze zdać?
Ja myślę, szczególnie w przypadku matury z polskiego, że trzeba życzyć, żeby wielka improwizacja nie była tą na maturze. E, więc, ale też przede wszystkim życzyć naprawdę tego spokoju, ponieważ teraz to jest ważne, żeby podejść do tego naprawdę na spokojnie.
Klasy humanistyczne myślę, że polskiego się nie boją, ale na przykład biochemy, z tego co wiem, ja jestem w biochemii, no trochę obawiamy się tego polskiego, a raczej matematyki i angielskiego mniej. Angielskiego chyba nikt się nie obawia w tej szkole.
Trzeba zdać sobie sprawę z tego, że to naprawdę jest po prostu nasze życie i my z tego działamy, my najwięcej wynieśliśmy z liceum, a w zasadzie z matury wyniesiemy tylko wodę, więc naprawdę nie ma się aż tak czym przejmować.
A jakie oczekiwania masz względem tych matur? Jakie wyniki by cię satysfakcjonowały?
Hmm.
Setka?
Oj, setka, może nawet ponad setka byłoby idealnie. <laughs>
Dzisiaj swoim maturzyst-, maturzystom życzyłabym samych dobrych rozwiązań i, no i powodzenia.